Serdecznie. Dzisiaj taki ciekawy temat, ponieważ jeden z moich widzów dostał orzeczenie negatywne w jednym z WOMP-ów na rok. Przepraszam, na, na, na dostał na pół, przepraszam, dostał na pół roku orzeczenie negatywne i kazano mu się zgłosić za te pół roku, ale jak pamiętasz, po alkoholu, no roczna terapia, roczna abstynencja ma trwać jeden rok, no i ten widz wpadł trochę w panikę, że no co ma zrobić, co ma zrobić, czy mu na pewno wydadzą orzeczenie pozytywne, tym bardziej, że poszedł do tego WOMP-u z, tak, z taką informacją, że przeprowadził sobie jakąś tam terapię psychologiczną, tu oczywiście nie pokazuję Ci ze względu na dane osobowe, i ta terapia trwała pół roku, prawda? No, teoretycznie według przepisów powinna trwać cały rok. No i tutaj mój widz się troszeczkę zatroskał, natomiast jakby to powiedzieć, wszystko się jakoś tak fajnie i dobrze skończyło, ponieważ trochę się pobał, trochę ze mną po, pokorespondował, natomiast no, no są to takie trochę sytuacje nie, nieciekawe, w tym sensie, że idziesz i nie wydają ci od razu orzeczenia psycho, przepraszam, orzeczenia lekarskiego i no, miał zadzwonić, dzwoni, a tam nagle okazuje się, że w pracy nikogo nie ma, co być może Cię nie dziwi, bo pamiętasz, że niedługo były, był jeden z dłuższych weekendów w Europie, prawda, to znaczy u nas w Polsce, praktycznie od świąt do, nie chcę kłamać, do siódmego do siódmego stycznia, prawda. No ale jakoś po paru dniach y, poszedł, y, odebrał i się okazało, że wszystko w porządku. Dostał wprawdzie tylko orzeczenie pozytywne na jeden rok, ale yy, najważniejsze, że po tym jednym roku nie musi się nigdzie szwendać, nie musi nigdzie łazić, tylko idzie do jakiegoś tam lekarza uprawnionego, takiego jak ja, czy jakiegokolwiek innego, którego ma gdzieś tam, że tak powiem, w zanadrzu i wszystko będzie pozytywnie. Tutaj jeszcze taka prośba do Ciebie, ponieważ troszeczkę zmieniłem układ kamer, zmieniłem trochę układ sprzętu, to napisz mi tutaj na czacie, czy słychać mnie, czy nie słychać, prawda, czy w miarę mnie jakoś tam też widać, żebyśmy wiedzieli, że wszystko jest w porządku i sobie, że cały sprzęt jakoś tam działa w miarę sensownie. Jeżeli chodzi o pracę w przychodni, to muszę powiedzieć, że po tych sześciu królach, czyli od siódmego stycznia roboty była cała kupa, bo praktycznie praktycznie mało kto pracował w grudniu, mało kto pracował początkiem stycznia, a przynajmniej yy, może i nie tyle, yy, że lekarze pracowali, czy nie pracowali, czy ludzie tacy jak ty pracowali lub nie pracowali, ale na pewno nie mieli nie mieli głowy, żeby łazić na żeby łazić na badania lekarskie, prawda, i to i to się tak, że tak powiem, z reguły dzieje, że po tak długim okresie wolnego po prostu wszyscy przychodzą przychodzą sobie trochę, trochę pozałatwiać zaległości. Często też w firmach jest coś takiego, że w firmach masz coś takiego, że praca też się rozpoczyna, czy nabór ludzi na, do pracy rozpoczyna się po nowym roku. Patrzę, jeszcze tutaj tak trochę te te kamerki ustawiam.
Troszeczkę te kamerki ustawiam. No, mam nadzieję, że jest jakoś sensownie, prawda? Także cześć Rafał, cześć Szarak i jeżeli ktoś z Was do mnie ma jakieś pytanie, to weź zapytaj zapytaj na razie na czacie. Jeżeli oglądał będziesz w powtórce, to musisz to zrobić w komentarzu do tego wideo, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o ten nowy rok, to po prostu powiem szczerze, że się trochę boję. Wchodzą jakieś tam nowe przepisy podatkowe. Będę musiał wprowadzić tak zwany K S E F. Zatrudniam tam jakiegoś, jakiś nowy personel i też tutaj będzie trochę, trochę zamieszania. Zanim się ktoś tam nowy nauczy, to, to z reguły jakieś tam pół roku minie, kiedy się zacznie orientować w firmie w miarę sensownie, prawda? Ale to no niestety takie są układy, prawdopodobnie nie tylko u lekarzy medycyny pracy, ale w Twojej placówce pewnie tak samo. Jeżeli chodzi o przekrój ludzi badających się, tradycyjnie bardzo, bardzo wielu, bardzo wielu Ukraińców, bardzo wielu Białorusinów trochę mi ratowali przychodnie w tym okresie do szóstego stycznia, ponieważ oni tam swoje święta mają w jakieś tam inne dni, także badania im zupełnie nie przeszkadzają, że to to będzie drugiego stycznia, czy tam, czy powiedzmy piątego stycznia, czy jakiegokolwiek innego stycznia. No oczywiście na sześciu, na, na Trzech Króli, czyli tradycyjnie, jak klasyk powiedział, Sześciu Króli, czy Sylwestra, czy Nowy Rok, oczywiście tam nikt nie pracował. Dostałem też maila od drugiego widza, który też troszeczkę się, jakby to powiedzieć, korespondencja taka była bardziej w kierunku potwierdzenia lub nie, nie jak to się skończy, prawda? Ponieważ ta osoba miała nieco podwyższone próby wątrobowe. No niestety choruje na łuszczycę, biorę jakieś, bierze jakieś sterydy, pali sporo, prawda? No uczciwie przyznała się, że przynajmniej mi się przyznała, że odbyła roczną terapię prywatnie, co bardziej po prostu kosztowało niż jakiś tam efekt tej terapii był. No ale próby wątrobowe przynajmniej w jednym jakimś tam enzymie są podwyższone, pomimo tego, że alkoholu rzeczywiście od roku nie pije. No i pytanie do mnie, no jak to się skończy, prawda? I nie wiem, który to jest za bardzo WOMP, bo mi nie napisała, natomiast no skończyć się może bardzo różnie. Czasami się kończy tak, że czepi się lekarz i no i da negatywne, no a czasami są jakieś tam drobne zmiany i się lekarz nie czepia. Natomiast na plus tutaj ten kierowca ma to, że ma zaświadczenie o odbyciu rocznej terapii i zachowywaniu abstynencji, co gdybym ja był na miejscu tego lekarza z WOMP-u, to też bym coś takiego uznał, prawda? Hmm. Tutaj kolega Rafał. U mnie też jest ksef, jest jak na razie dużo bałaganu. No właśnie tego się obawiam, że to będzie tak zwany Nowy Ład trzy zero. Zabiera, miałem się zabrać za załatwienie sobie przez weekend dostępów do tego dziadostwa, ale jakoś znalazłem sobie inne ciekawe rzeczy, inne ciekawe <laughs> zajęcia. Także chcę czy nie chcę, muszę się zabrać to, za to w przyszłym tygodniu. I w zasadzie panowie i panie, jeżeli są jakiekolwiek, na tym bym powoli kończył. Jeżeli jest jakiekolwiek do mnie pytanko, to chętnie, że tak powiem, odpowiem. Jeżeli nie, to Po prostu idę tam sobie pozałatwiać jakieś swoje sprawy. Hangout taki trochę, troszeczkę próbny, bo mówię, kamery, które z reguły były tam na monitorze i obejmowały cały ten rejon, to w tej chwili postawiłem przed sobą. Widzę, że taki troszeczkę jest mniejszy obraz, jest taki bardziej jakby z dziennika telewizyjnego, prawda? Tutaj kolega Szarak, witam, miałem umówiony termin badania odwoławczego w WOMP, ale niestety skręciłem nogę, czy bez L cztery, czy przez, czy po L cztery będę mógł też mieć badanie od chirurga. Nie, tam. Ale rozumiem, że przełożyłeś ten, że przełożyłeś ten, to, to badanie odwoławcze, prawda, bo żeby po prostu komuś innemu nie zajmować czasu. Jeżeli to nie jakieś tam nie wiadomo co chirurgicznego nie było, to wystarczy tylko zaświadczenie, że od chirurga to, co będziesz niósł do medycyny pracy, że noga jest tam w miarę sprawna i tyle, bo mówię, to są badania głównie w dwóch kierunkach, prawda? Przede wszystkim, czy pijesz, czy nie pijesz, czy wątroba jest w porządku i czy tutaj we łbie jest coś w porządku, prawda, bo no niestety przypadki się zdarzają osób naprawdę uzależnionych i tutaj raczej no, orzeczenia negatywne są bardzo ciężkie, częste. Natomiast no, sam chirurg, no stało się nieszczęście, no mam nadzieję, że ta noga nie była po pijaku, prawda, bo, bo czasami też się zdarzają, że zdarza, że yy, częste, częste jakieś tam urazy to są, są głównie z tego powodu, że człowiek popije, gdzieś upadnie, sobie coś tam złamie, skręci i tak dalej, i tak dalej. Dobra, myślę, że na dzisiaj kończymy. Mówię, hangout trochę próbny. Sam jestem ciekaw, jak wyjdzie. Sam jestem ciekaw, jak wyjdzie na na YouTubie. Także yy, trzymajcie się, cześć, do następnego razu. Oczywiście jak jesteś w powtórce, oglądasz powtórce, to zrób jakiś komentarz, czy zadaj pytanie pod tym wideo. No i też oczywiście tutaj jest jakaś tam subskrypcja, tutaj jest jakiś kolejny film. Jeżeli Cię to interesuje, no to zapraszam, prawda? Także do następnego razu.